Zapraszam na short Rozmów na Zapleczu. Czym jest ta dyrektywa Omnibus, o której było, jest głośno we wszystkich gazetach, straszą znowu jakimiś olbrzymimi karami w tych gazetach różnych i że w ogóle to jeśli tego nie masz, to masz ogromny problem. Czym to jest w ogóle?
Jasne, więc dyrektywa Omnibus to jest taki rodzaj aktu prawa unijnego, który wziął na tapet prawo konsumenckie. Badania wykazywały, że jest bardzo duża niespójność w rozwiązaniach, które przyjęły poszczególne kraje Unii Europejskiej, czy to jeżeli chodzi o biznes stacjonarny, czy ten właśnie biznes online. I dyrektywa Omnibus ma za zadanie unowocześnić prawo konsumenckie, czyli dostosować je do rzeczywistości, do realiów, z którymi się stykamy w naszym codziennym życiu i dodatkowo zabezpieczyć tą mimo wszystko słabszą grupę stosunków handlowych, czyli właśnie konsumentów, przed nieuczciwymi praktykami handlowymi. Nie wiem, czy kojarzycie tego typu praktyki, jak na przykład przed Black Friday w wielu sklepach ceny magicznie skaczą w górę, <laughs> żeby w Black Friday była obniżka minus 20, minus 50%, albo takie praktyki, że sklep internetowy samodzielnie pisze sobie opinie, zamieszcza tylko te pozytywne, albo w przypadku multibrandów, że nie do końca wiemy, na jakiej zasadzie funkcjonuje plasowanie, czy jak działają wyszukiwarki. Więc organy Unii Europejskiej, różnego rodzaju komisje, czy nawet organizacje pozarządowe zebrały do jednego worka wszelkiego rodzaju nieuczciwe praktyki, przeanalizowały je, dodały do tego trendy na rynku, w tym na rynku ecommerce i z tego powstała dyrektywa Omnibus, która właśnie, jak powiedziałam wcześniej, ma unowocześnić to prawo konsumenckie. Dyrektywa Omnibus, tutaj może teraz przejdziemy do tego drugiego wątku, od kiedy ona obowiązuje, <laughs> bo jest wielki chaos w sieci.
No właśnie.
Wiele artykułów w ogóle wprowadza w błąd, co mi się nie podoba. Bardzo nie lubię, gdy ktoś przedsiębiorców straszy karami, żeby, nie wiem, czy sprzedać swoje usługi, czy po prostu mieć jakiś bardziej clickbaitowy artykuł. Ponieważ dyrektywa to nie jest rozporządzenie. Rozporządzenie pewnie kojarzycie z RODO, prawda? Jak ono wchodziło, to faktycznie rozporządzenie stosuje się bezpośrednio, czyli obowiązywało od razu wszystkich w państwach unijnych. A dyrektywa to jest taki rodzaj aktu prawa Unii, że ono potrzebuje na przykład ustawy, która będzie wdrażała te przepisy w prawie krajowym. Czyli dyrektywa stawia pewne cele dla wszystkich państw unijnych, a kraje członkowskie już na mocy na przykład właśnie tych ustaw krajowych muszą te cele zrealizować. I nasz parlament niestety nie wyrobił się w czasie, czyli nie zdążył do tego 28 maja z uchwaleniem ustawy, która będzie zmieniała ustawę konsumencką.
Jest to na etapie prac w komisji, nadal czekamy. Ja już tę treść tego projektu oczywiście znam, więc też na tej podstawie będziemy dzisiaj rozmawiać. Niemniej jednak czekamy, tak? Nie mamy treści polskiej ustawy, nie mamy szczegółowych wytycznych, w związku z czym nikt do jutro do Państwa, czy tam 29 maja <laughs> nie może do Państwa przyjść, zapukać, wlepić Państwu kary, ponieważ nie mamy ustawy krajowej.
To był fragment odcinka podcastu Rozmowy na Zapleczu. Link do całej rozmowy znajdziesz poniżej w opisie do tego nagrania.